Czego ja oczekuję? Oczekuję konsekwencji. To znaczy, jeżeli doktor Nawrocki jako prezydent powie, potrzebuję twojej kompetencji, ja się stawiam do dyspozycji. Jeżeli ta kompetencja zostanie przełożona w daną ekspertyzę, to jednej rzeczy oczekuję, że zostanie to wdrożone. Bo najgorzej jest jako doradcy spotykać się i bardzo często. Miałem z Platformą i z PiS-em sytuację, w której oczekiwali jakiejś ekspertyzy, przygotowywało się rozwiązanie i nie zostało to zaimplementowane. To jest najbardziej takie budujące rozgoryczenie, bo jeżeli chce się pracować dla państwa, to chce się mieć pewność, że jeżeli został zdefiniowany problem, to ten problem został rozwiązany. A ja wiele zjawisk, wiele, wiele rozwiązań przedstawiałem dla zabytków, dla problemu alkoholowego, masę, dla kwestii związanych z pomocą publiczną, elektrownie atomowe. Panie redaktor, ja pierwsze ekspertyzy kilkanaście lat temu przygotowałem, to jeszcze było za rządów PSL-u z SLD. Tam była ekspertyza odnosząca się do wartości pomocy publicznej, ryzyka wystąpienia pomocy publicznej przy budowie elektrowni jądrowej. Byłem w pierwszym zespole, który został do tego powołany. I co, mamy elektrownię? Nie, dlatego że wszystko jest upolityczniane.